Cześć, tutaj ja, Marcel. Dzisiaj będziemy prowadzić jogę dla piłkarzy. Jest ze mną Maria Roszkowska, joginka.
Cześć! Joga może być dla Was uzupełnieniem treningu, może Wam pomóc uelastycznić, wzmocnić Wasze mięśnie, pomóc Wam się zregenerować, co przełoży się na Wasze wyniki w piłce. Okay. Dobra, to zaczniemy od czegoś prostego. Usiądź na piętach. Już ci pomogę tam drugą stronę. O. Usiądź na piętach, prostuj kolana i ręce do przodu. I teraz dociśnij nogi do podłogi, pośladki niech idą do pięt. Ręce niech wyciągają się do przodu, proste ręce w łokciach. I kilka oddechów. I teraz przejdź do klęku podpartego. Podwiń palce stóp i wyciągnij się w tył biodra w tył. Teraz dociśnij stopy, doprostuj nogi i odepnij się dłońmi, żeby się wyciągnąć do tyłu. I teraz stopy do przodu, do dłoni. Trochę szerzej stopy, na szerokość bioder i dłonie pod barki i głowa do góry. Okay. I teraz całe dłonie na podłogę. Ugiąć nogi, możesz zagiąć sobie nogi, zagiąć nogi. I teraz jedna noga do tyłu, druga do tyłu. I wyciągnij się prosto. I stopy na szerokość bioder. Ok. I teraz przejdź do klęku podpartego. I tak jak wcześniej, usiądź na piętach. Jeszcze połącz stopy, duże paluchy razem. Ręce do przodu, głowa w dół. I pośladki do pięt, ręce w przód. Okay. I jeszcze raz do Podwij palce stóp i wyprostuj nogi. I wyciągnij się w tył, trochę szerzej stopy. Pięty mogą być w górze. Pięty do góry i proste nogi w kolanach. I no, podejdź stopami. I stopy szerzej. Szerzej stopy, szerzej, szerzej, szerzej. Jeszcze. Jeszcze trochę na, na szerokość maty. O. Już lekko ugiąć nogi w kolanach. Żeby dłonie były na podłodze.
Dobra, i teraz ręce na biodra i do góry. I teraz wydech do skłonu i dłonie na podłogę. No trochę szerzej stopy wtedy, trochę dłużyć. I tak głowa do góry, tylko ciężar ciała do przodu. I teraz chwyć za nogi. Zegnij ręce w łokciach i głowa w dół. Barki odłóż. I teraz dłonie pod barki. Ręce na biodra. I stań sobie tak na środku maty. Twarzą o tu. Połącz stopy. I proste ręce. Barki w dół. I teraz na wdechu ręce do góry. Proste ręce w łokciach, stopy dociskają do podłogi. A rękami wyciągaj się do przodu. I teraz opuść ręce. I teraz ręce do przodu, spleć dłonie. Obrót. Ściśnij kciuki i na wdechu ręce do góry. I doprostuj ręce. I w dół. Obróć dłonie, teraz przerzuć, przesuń jeden palec. I znowu na wdechu ręce do góry. I dociskaj stopy i rękami wyciągaj się do góry. I w dół. Wyprostuj ręce. I teraz przenieś ciężar ciała na lewą nogę, prawą nogę zegnij. I teraz prawa noga do góry. Stopa na łok. I teraz dociśnij lewą stopę do podłogi, prawą do uda. Okay, ręce na biodra. Okay. I noga w dół. I na chwilę ciężar ciała równo na obie stopy. I teraz bardziej na prawą nogę ciężar ciała, lewą zegnij i lewa stopa na uda. I dociśnij prawą stopę, utrzymaj równowagę. Ok. I w dół. Połóż stopy. I teraz ręce na klatkę piersiową. I z wydechem takim podskokiem do rozkroku. Ok. I teraz dociśnij stopy. Dłonie wnętrze dłoni do podłogi. Podłogi. I teraz prawa stopa w dziewięćdziesiąt stopni. Mhm. Lewa stopa, palce stóp do środka. Ok. I teraz wyciągnij, wydłuż się nad nogą i rękę w dół, druga ręka do góry. No i dociśnij stopy do prostej nogi.
Okay. I teraz dociśnij stopę z tyłu, wdech do góry, do centrum stopy. O, prawa stopa do centrum. O, i teraz prawa, dziewięćdziesiąt stopni i prawa, palce stóp do środka. I teraz wyciągnij, wydłuż. Ręka na nogę, druga do góry. I dociśnij stopy, doprostuj nogi w kolanach. Ok, i do góry, do centrum. I teraz pod skokiem, tak samo. Wracamy. Okay. I ręce do góry. Okay. I jeszcze raz ręce na klatkę piersiową. I do rozkroku. I teraz prawa stopa dziewięćdziesiąt stopni. Lewa palce stóp do środka. I teraz zegnij prawą nogę w kolanie. I rozciągaj ręce i skręć głowę, spójrz na prawą dłoń. I do góry, do centrum, na lewą stronę i zegnij lewą nogę. I patrz na lewą dłoń. I do góry, stopy do centrum i wracamy. Ok. I do rozkroku. I na chwilę ręce na biodra, duży dystans, duży rozkrok między stopami jeszcze. Ok. I teraz z wydechem do skłonu, dłonie pod barki. Trochę ciężar ciała do przodu, biodra do przodu. Dociśnij stopy, doprostuj nogi w kolanach. Ok. I teraz idziemy w prawą stronę. Prawa stopa, dziewięćdziesiąt stopni. Okay. Dłonie na nogę, lekko głowa do góry. Ok. I do centrum. I teraz na lewą stronę. Dociśnij stopy, doprostuj nogi, tylko głowa do góry, proste plecy. Ok. I do centrum. I jeszcze raz na prawą stronę. I teraz zegnij prawą nogę w kolanie. Połóż dłonie na podłodze i głowa do góry. I teraz wyprostuj nogę. I jeszcze raz zegnij. I wyprostuj. I teraz do centrum. I na lewą stronę. I teraz zegnij lewą nogę. I wyprostuj. I zegnij. I wyprostuj. I do centrum.
I teraz trochę mniejszy dystans pomiędzy stopami, ręce na biodra i do góry i połóż stopy. Ok. I prosto ręce. Teraz do góry, skracamy stopy i zegnij nogę. I wyciągaj się rękę. I następną. I teraz na lewą stronę. I zegnij lewą nogę. I wyciągaj się rękami do góry. Ok. I następną. I ta następna. Ok. I teraz stopy na szerokość bioder. Ręce na chwilę na biodra. Trochę palce stóp do środka. Pięty na zewnątrz. Jeszcze, jeszcze. Mhm. I teraz do skłonu. Dłonie w dół. Trzeba trochę szerzej stopy. O, o, o. Głowę do góry. I teraz chwyć za nogi. Zegnij ręce i głowa w dół. I czubek głowy do podłogi. Barki niech odsuwają się w bok. I dłoń pod barki. Ręce na biodra. I na do góry. Dobrze. I połóż stopy. Ok. I teraz usiądź, skrzyżuj nogi. Tak mniej więcej na początku maty. Tak jeszcze trochę do przodu. O. I teraz podpieraj się na dłoniach, lekko pośladki do góry i do stóp. I połóż się na plecach. I teraz proste ręce, niech idą za głową. I wtedy wyciągaj się rękami do tyłu. Prostuj ręce w łokciach, niech pociągną się boki tułowia. A jednocześnie stopy niech się rozluźniają, kolana niech idą w dół. Ok. I teraz na chwilę wróć rękami po bokach. Tak jak wcześniej. I teraz zmień skrzyżowanie nóg. Przeciwne. I znowu na wdechu ręce niech pójdą do tyłu. I wyciągnij się rękami w tył. Wydłużą się boki tułowia. Jednocześnie stopy rozluźnione, kolana niech idą w dół.
Ok. I teraz wróć rękami po bokach. I teraz możesz się trochę przesunąć głową tam do krawędzi maty, nogę i wyprostuj nogi i prostuj nogi. I wtedy ręce swobodnie po bokach, stopy rozluźnij, brzuch na stopy. I to już będzie końcowy relaks. Możesz zamknąć oczy i kilka spokojnych oddechów. Niech stopy opadają na boki, nogi niech się rozluźniają, dłonie, ręce, barki. Niech też rozluźnia się twarz. I spokojny oddech. I teraz weź taki trochę głębszy wdech. Prowadź dłuższy wydech. I powoli jedna dłoń po drugiej połóż na brzuchu. Zegnij nogi w kolanach. No i teraz przewróć się na bok. I ręka do tyłu. I podpierając się na ręce powoli podnieś się do góry. I usiądź.
Dziękuję wam.
Trochę się dzisiaj porozciągaliśmy. Głównie rozciągaliśmy nogi, tyły nóg, mięśnie głowy, też przody ud. Tak, żeby nogi były mocne, silne, ale też elastyczne.